Ej, bo my idziemy chyba na...
Hej widzowie, dzisiaj sobie wygramy w Robloxa. Ym,
Na evencie za dwanaście godzin. Elo, elo.
tak, z, na evencie w Steal a Brainrot i za
dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie.
lesie, czyli za dziesięć godzin, tak pokazuję, ale teraz możemy sobie pograć ym, w, nie wiem, w jakieś oby, bo my idziemy do Żabki, no co tam?
To trzeba... To trzeba zainstalować. Ale... A to, a to trzeba ten? Trzeba... Ten.
Nie trzeba się logować.
Ten, nie?
Nie. Ale będziemy mieć wspólny i nie, nie instaluj, żeby sobie pamięci nie ten, bo, bo ty masz ten, ten słabszy telefon. Dobra, idziemy, sorry, zagadał mnie brat. Zium. Jestem mega dobra w takich oby, co nie ma jakby...
Ej, bo my nie idziemy chyba do grubej. My idziemy do grubej?
Nie.
Co?
Um, jak coś, to nie pytajcie, co, kto to jest. Po prostu um, zajmij, zajmijcie się oglądaniem, bo to jest... No, takie... O nie, spadłam.
Pierona, takie same Nike co ja.
Dobra, jest czerwone światło, to się zatrzymujemy.
Zielona.
Dobra.
Nie patrz w telefon, jak widać.
Dobra, czekamy sobie chwilę tutaj, bo... Kurde, przez pasy przechodzimy. O, dobra. Już przeszłam. Ha, spadli.
Spadła? Spadłaś?
Nie! O man! O man! Kurde, zle, zleciałam, bo tamten mnie ten stegował.
Tego wrócił.
No, dobra, ym, jak widać, na, ym, te oby już kiedyś przechodziłam i one dla mnie było trudne, ale sobie pogramy w Ukraść Brainrot i pokażę wam, co możecie dostać.
Kolejny raz.
Kolejny raz już to mówię. Tak, bo po prostu chcę, żebyście wiedzieli o tym i żebyście dostali, bo mam na pewno... Kurde! Serio? Serio? Poczekajcie, bo ja się tu muszę teraz pologować, zrogować.
To sobie... Z...
Co ty kupujesz prywata?
Ja już mam prywata.
Musisz
Yy, teraz będę mogła dołączyć, więc jakby spoko. Powinnam. Jak nie mogę? Nie mogę dołączyć, poczekajcie. Nie pytajcie, czemu mam takie bokę, dobra? Ym, Roblox, Sick.
I czemu my nie idziemy do grubej?
Ym, teraz sobie pogramy w te ukraść Brainrota. Tu, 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 tu.
Elo, elo.
Dobra. W ogóle jest ze mną mój brat.
Elo, elo, elo.
Ym, on zaczyna ze mną nagrywać, bo to jest już nasz wspólny kanał, nie mój, więc błagam, bądźcie dla niego mili, okej? Taka mała prośba. O, a tutaj już nie ma tej, tej wyższej. Tylko dwie ręki. Yy, nieważne, mówiłam do brata. Mam dwa tryliony, niebo trzy. Yy, znale znaleziono kota. A, dobra, ja wiem, gdzie to jest. Dobra, mamy cztery tryliony ekstra. pięć trylionów. Teraz potrzebujemy do rebirfa ym, sto trylionów, więc to jest mega duża suma, ale te tripi, tropi, tropa, tripa mam, tylko że na drugim koncie i mój brat ma. Ym, a nie, na drugim koncie nie mam, bo mi ukradli. To brat mi da.
Ja mam.
No, to brat mi da. Ym, no dzisiaj
My ogólnie mamy ze sto kont.
no kurde, tak, mam tak dużo kont.
Jakieś osiemdziesiąt setka.
Za trzy minuty będzie obrót ten zielony. Wiewiórka normalnie zostaje już. Ej, chodź tu. Chodź tu. Dobra. Dobra, ja nie wiem, jak nagrywać, też zaczynam takie dłuższe filmy, zaczynam robić, więc zaczynamy, tak.
Zaczynamy!
Tutaj mam całe pięć obrótów zrobione i tutaj zaraz będę mieć trz- trzecie zaraz. Tum, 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 tum. Tylko jeszcze tutaj Muszę mieć i będzie gotowe. Jeszcze chyba tutaj powinno być jedno. I tutaj już będę mieć chyba dwa. Tak, dwa tylko. No i koniec. Sześć minut trwa ten filmik. Um, poprzeku- po, poskakujemy sobie. Po, o! Hej! Frigo Camelo. Bufor Babello. Dobra, i poczekajcie, bo idziemy teraz do żabki, więc koniec będzie filmu. Zaraz do was to, dla was to wstawię. Pa!